Stefan Wyszyński, Prymas Tysiąclecia.
Pierwsze, mów mało. Żyj bez hałasu, cisza. Drugie, czyń wiele, lecz bez gorączki, spokojnie. Trzecie, pracuj systematycznie. Czwarte, unikaj marzycielstwa. Nie myśl o przyszłości, to rzecz Boga. Piąte, nie trać czasu, gdyż on do ciebie nie należy. Życie jest celowe, a więc i każda w nim chwila. Szóste, we wszystkim wzbudzaj dobrą intencję. Siódme, módl się często wśród pracy. Beze mnie nic nie możecie uczynić. Ósme, szanuj każdego, gdyż jesteś odeń gorszy. Bóg pysznym się sprzeciwia. Dziewiąte. Wszelką mocą strzeż swego serca, ponieważ z niego wypływa życie. Dziesiąte. Misericordias, miłosierdzie Boże, na wieki wyśpiewywał będę.
Stefan Wyszyński, Prymas Tysiąclecia.